Witamy Tomka, drugiego mojego ucznia na warsztatach szlifierskich.
Witam. Zaczynamy od jedzenia, żeby była siła.
Tak, i od kawy dokładnie.
I od kawy.
Tomek przyznał się, że nie ma żadnego doświadczenia z pracą przy szlifierce taśmowej i w ogóle bardzo małe doświadczenie przy, przy skrawaniu.
Żadne.
E, także troszeczkę trudniejsze zadanie niż poprzednio miałem z Emilem, ale, ale damy radę. Mamy tylko pięć godzin, bo to będą e, skrócone warsztaty, ale już wszystko obmyśliłem, także na pewno wyjdzie z nożem, jakimś wyszlifowanym przez siebie.
No pewnie. W końcu przyjechałem do, do kosiarza, więc muszę z nożem wyjechać.
No, co? No dokładnie. Tutaj leży materiał dydaktyczny. Na tym będziemy ćwiczyć po kolei. No. Także zobaczę, zobaczymy, jak wyjdzie, ale my sobie najpierw kawkę wypijemy na spokojnie.
No ja już wiem, o co chodzi.
Czujesz już to?
No, powiedzmy.
Znaczy, zaczynasz rozumieć.
Tak. Ta tendencja, że dociskam na sam koniec jeszcze, tak? Dobrze myślę?
No.
Że jeżeli tu dociskam bardziej, to on...
Tak.
Znaczy nie wiem, czy gdzieś tu chyba nie, nie do końca porządnie trzymam. Ty, tymi.
No, a kwestia tego tutaj, tej prowadnicy tutaj to jeszcze wyćwiczymy przy następnym ćwiczeniu, nie?
No. Mhm. Mhm.
Teraz jak gdyby, teraz głównym, główną ideą chcę, żeby właśnie, żebyś czuł, kiedy ci cała powierzchnia dociska, a kiedy nie, to nawet w pewnym momencie usłyszysz to.
Dobra. Mhm. Mhm.
Bo ja, ja, ja słyszę kiedy, ja słyszę to nawet, nie?
Ty już słyszysz, no.
Że jest in, inny dźwięk.
Bo, bo tak, bo mi prościej na przykład jest w ten sposób poprowadzić, niż zostawiać palce i prowadzić tylko same.
Mhm. Mhm, mhm.
Nie, nie wiem, czy to, to no.
Ja myślę, że tak jak, jak idziesz palcami w tą stronę, to jeszcze bardziej pogłębiasz to, bo wtedy ten nacisk tu wtedy jest większy, nie?
Mhm. No. Aha.
Ja bym chciał, żebyś jak gdyby się nauczył przy samym początku złapać pewien docisk i wtedy już nie pchać tymi palcami, tylko te palce, żeby były taką, taką blokadą, nie?
No tak. No, no. Mhm. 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 O, i, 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 no dobra.
Prze, prze, przesuń wałek, przesuń wałek i wtedy z automatu tutaj, tutaj gdzie masz teraz mniej się luzuje, nie?
Mhm. Dobra.
No, coraz lepiej.
No. Trochę, trochę dół zamiast uczuć.
No, ale po prostu poczuj to, nie?
Tak.
Poczuj tą płaszczyznę lekko, poczuj i wtedy dopiero dociśnij.
No bardzo ładnie idzie. Mam, mam wrażenie, że lewa strona ci idzie lepiej niż prawa.
Może.
Ale, no ale już masz doświadczenie dwudziestominutowe, nie?
Tak.
A jeszcze dwadzieścia minut temu nie miałeś. No, muszę powiedzieć, że bardzo szybko się uczysz. Dopiero pół godziny doświadczenia, a już potrafisz zrobić płaską płaszczyznę bez łamania go.
Prawie.
Na razie się wyjściami szlifu nie zajmujemy, ale i tak ci całkiem, całkiem, całkiem ta symetryczność nieźle wyszła. Teraz jeszcze chciałbym, żebyś yy, spróbował go jeszcze jedną i drugą stronę na zmianę oszlifować, tak żeby zwiększyć ten klin, żeby po prostu było prawie jak nóż, nie?
Aha, dobra.
Po prostu do ostrego prawie.
Do ostrego tu na dole, tak?
No.
Czyli tak jakby tu było ostrze noża, a to grzbiet.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. I nie martw się, to wałek jest, tak naprawdę jest trochę trudniej, w pewnym sensie jest to pierwsza lekcja u mnie, ale na wałku się to robi trudniej niż na płaskowniku.
Mhm.
Ćwiczenie numer dwa.
I się stresuje. Tu za mało na końcu, za dużo na, na końcu docisku, a
No. Tak, teraz co każdy przejazd patrz, co się dzieje, nie?
mhm.
I od razu koryguj. Każdy jeden przejazd to... O, bardzo ładnie popuszczasz, bardzo ładnie popuszczałeś, no.
Jeszcze znowu tu za mało, a tu za dużo.
No ale teraz, ale wtedy było bardziej. Ta różnica była większa, więc teraz dobrze idziesz.
Tak.
Utrzymaj tą tendencję, po prostu jeszcze dwa, trzy przejazdy takie same. Za ostry kąt. Od razu widzę, za ostry. Miałeś inny, no. Widać tu, że tak powiem, różne płaszczyzny, no ale jak to mówią, knifemaker się nie myli, tylko robi wyższy szlif, nie?
No.
Także e, zrobimy na tym nożu jednostronny szlif, po prostu skoncentrujemy się na tym, co robisz.
Mhm. Mhm.
Dalej wejdziemy, tylko chcę, żebyś go podnosił, czyli zmi- z, zmniejszał kąt, nie? Zmniejszał kąt natarcia do coraz wyższego. Pamiętaj, ta szparka, musisz widzieć szparkę cały czas pomiędzy tym, co zostało, a pasem troszeczkę szparkę i podnosimy równo, równe pociągnięcia.
Mhm. Mhm.
Skoncentruj się na tym, żeby zawsze robić w jedną stronę. Może nie będziemy kombinować tak i z powrotem, tylko przykładasz i przejeżdżasz, przykładasz i przejeżdżasz.
Dobra. Dobra.
Jednak da się trochę lepiej niż wcześniej było.
No pewnie, że się da.
No. No to dobrze, widzisz, już, godzin, już masz godzinę doświadczenia. Już idzie nieźle, co prawda zrobiliśmy jednostronny szlif.
Ja na gibę?
No, ale, ale, ale to nic. To nic, choć waż, ważne, że złapałeś ideę. Teraz utrwalimy to samo pewnym moim tajnym ćwiczeniem.
Dobra.
Hmm? Którego nie pokażę. Pokazuję je tylko i wyłącznie na warsztatach, za które trzeba zapłacić, niestety. Pierwsze koty za płoty. A teraz Tomek trenuje szlif na łuku, na czubku.
Za mały kąt.
Za mały kąt, tak jest. A skoro teraz sobie tak zrobiłeś, to pamiętaj o tej szparce. Żeby tak, tak dociskać, żeby była między, między krawędzią a pasem szparka.
Tak.
No. Trochę lepiej, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze ten taki ostrzejszy kąt, nie? Znaczy bliżej, bliżej do płozy, grzbiet. Bardzo ładnie, kurde, jest.
Nie jest źle.
No.
Jak na pierwszy raz to jest chyba dobrze.
Jest bardzo dobrze według mnie. Ile dopiero pracujemy? Trze- trzecia godzina, nie?
Trzecia godzina, tak.
No. A ty już ci ca, ca...
To zaraz kuchennie weźmiemy się za kuchenniaki. <laughs>
Tak, zawklę, zawklę, na, zawklęsłe na flam, flambergach.
Tak. Nie, fajnie. To mi się spodobało.
No. <clears throat> To ci to le, lepiej ci poszło z brzuszkiem niż, e, niż na, na prostym.
Tak. Mm.
No ale to zaraz kwestia, kwestia praktyki, nie?
Tu uciekł. No.
Zaraz, zaraz teraz na, następna lekcja będzie już na dłuższym nożu, będzie jednocześnie i robienie prostego i brzuszka, także będzie coraz trudniej, ale coraz lepiej ci idzie, już się oswoiłeś.
Już się nie boję, że przetnę nóż.
No. <laughs>
Fajnie.
No, jak, jak stary zawodowiec, bierze suwmiarkę, mierzy, sprawdza, pas kontroluje.
No ba. Uczę się, uczę się od najlepszych.
Elegancko.
No i suwmiarką wyszło, że no, za kamerą stój.
A, to gdzie, to, to gdzie oni są?
I suwmiarką wy...
Nie, odwracam się, nikogo nie widzę, wiesz?
I suwmiarką wyszło, nie, y, tak już y, na poważnie, to tu popatrz, tu będzie trzeba chyba podnieść, nie?
Mhm.
Bo ten jest taki, a ten jest jednak troszkę wyższy, nie?
No troszkę wyższy. No to jak sam widzisz, że coś jest nie tak, to sam poprawisz.
No. To podniesiemy.
No. No właśnie, można powiedzieć dwie osoby, nie? No ale generalnie nie jest źle.
Tak.
Nawet, nawet wyjście szlifu masz prawie, prawie, prawie symetryczne. Takie minimalne. Minimalna różnica. Czubek też jest teraz niezły.
Mhm.
No tak mówiliśmy przed chwilą, troszeczkę, troszeczkę inaczej jest poprowadzona ta linia, no ale to już jest taki błąd bardzo trudny, to nawet mi to tak nie wychodzi idealnie, żeby, żeby w jakiś sposób to, to na to narzekać.
Mhm.
Jedyne na, na, na co mógłbym narzekać, na to, że płaszczyzna nie jest płaska, jest troszeczkę wypukła, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie o tym mówiłem.
Przez, przez wiesz, po prostu nie, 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 nierównomierne trzymanie tej płaszczyzny, więc troszeczkę, ale to poprawimy później na, na drobniejszym papierze, więc nie będziemy na tym męczyć.
Tak. Mhm.
Także to jest całkiem niezłe. Nie wiem, czy masz ochotę ten nóż teraz y, zrobić dłuższy sobie, czy takiego kruciaka chcesz?
Nie, to troszkę dłuższy, troszkę dłuższy, tak, tak.
Dłuższy troszeczkę, nie? No, no to możesz po prostu poćwiczyć teraz.
Mhm.
Ja ci ewentualnie, jak już naprawdę to nie będzie wychodzić, to ci poprawię, ale mam, myślę, że to też będzie teraz fajny trening, że sobie zacznij troszeczkę dalej i zrób ten kawałek, czyli koncentrujesz tylko się krótkie przejazdy, nie?
Dobra. Mhm. Mhm. Mhm.
Już nie wjeżdżaj tutaj w ogóle pasem na, na czubek.
Mhm. Dobra. Brzuszek mi znowu ucieka.
Co mówisz?
Mówię, że brzuszek mi znowu ucieka, bo mam tą tendencję do odciągania, tak, y, uciekania sa-, samym, samą, y, samym dołem ostrza przy, od taśmy.
Mhm.
I to widać tutaj.
No trudno, no, no, no. Yy, też myślę, że <clears throat> jak jesteś na etapie czubka, odchodzisz, to jednak troszeczkę go przekręcasz w ten sposób, nie?
Mhm. Mhm.
Prostujesz.
Tak.
Dlatego mówiłem właśnie, że to jest bardzo ważne, ciężko utrzymać ten kąt przy robieniu brzuszków.
Mhm.
Jak ktoś robi z przystawki, to akurat w tej kwestii jest łatwiej, ale są inne <clears throat> plusy i minusy, nie? Szlifowania z ręki i z przystawki. To, że nie jesteś w stanie idealnie się wstrzelić w ten sam kąt, że tak powiem w tą samą płaszczyznę drobniejszym papierem na płaszczyznę, która była wcześniej robiona grubszym, to się nie dziw, to tak jest w standardzie, bo po prostu pasy mają różną jak gdyby ugniatalność, więc naturalnie przy tym grubszym, który jest gruby, jak przyciskasz, to zawsze troszeczkę taki wy, wy, wypukły wychodzi, więc później ten robi bardziej płaski, stąd, stąd na, naturalnie, że po prostu nie wychodzi ci od razu tutaj, o widać, masz taki jak gdyby uskok, nie?
Mhm. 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 Tak. Mhm. Aha. Mhm. Dokładnie.
Po prostu musisz parę razy przejechać i to teraz wyrównać.
Dobra.
To jest jak gdyby <clears throat> niekoniecznie wynik two, twojego błędu, tylko no po prostu tak, tak, tak czasami jest, nie? Mam, mam, mam podobnie, że później sześćdziesiątką muszę trochę po tej trzydziestej szóstej poprawić. Później już tam na dalszych etapach już jest łatwiej, nie?
Dobra. No to
Musiałem Tomkowi kajdanki założyć, bo się za bardzo tu...
Proszę?
Mówię, że musiałem ci założyć blokadę, bo się za bardzo wychylałeś.
Tak. No, nie mam tego przy ruchu jeszcze.
Nie strzelaj, nie strzelaj. To nie katapulta.
No. Łatwo się mówi.
Jak odczucia?
Gorąco w palce.
<laughs>
<laughs> Nie no.
Myślę, że nie ma jakichś wielkich powodów do narzekań. Jest nieźle, w końcu nigdy tego nie robiłeś. Ja, to, ja ci zaraz troszeczkę to wyciągnę, bo widzę tutaj.
Nie? Ja...
Nie? Największa różnica jest tu, po prostu tak, ten...
No, no, nie, nie mogę tego z, z tym sobie poradzić, nie wiem dlaczego.
No, ale to wiesz, ja też sobie z tym nie do końca radzę.
Hmm.
Powiem ci szczerze, to jest... Dla mnie to jest naj, najtrudniejszy element tego całego szli-, robienia szlifów, czyli właśnie równomierne zrobienie tych łuczków.
Hmm. Tak, no.
Nie? Z wyjściami szlifu sobie radzę i ty widzę też sobie świetnie radzisz bez najmniejszego problemu, mimo tego, że pas się trochę buja, także tutaj możesz nam powiedzieć, że od razu na, na, na dzień dobry zaprezentowałeś poziom mm, po prostu profes-, profesjonalny, bo te wyjścia szlifu ci naprawdę nieźle idą, wystarczy jak widać się przyłożyć. A to, to, to nie idzie, no bo to, to też mi, mi, mi też to tak nie do końca idzie, wiecznie mam z tym jakieś tam problemy, także jakoś bym się wie, nie czepiał, nie?
Mhm. Aha.
Ja ci to zaraz to poprawię drobniejszym papierem, żeby to jakoś jeszcze tu nie wyglądało. Tu troszeczkę jest przesz-, przeszlifowana krawędź, to ją tam na, naprawimy.
Mhm. Tak.
Ty sobie teraz troszeczkę odpocznij, skoncentruj się, bo czeka cię os-, ostateczny już test, bo ten już był robiony na raty, nie? Najpierw robiliśmy prosty szlif, a czubek był robiony oddzielnie.
Tak, ten był na raty. Tak.
Także teraz ostateczny szlif, prze-, prze-, przećwiczyliśmy już proste szlify, przećwiczyliśmy czubki, potem robienie czubka do prostego szlifu i w tamtym nożu robiliśmy prosty szlif, do, przedłużanie szlifu do, do czubka.
Mhm. Prosty szlif. Tak.
A teraz po prostu pełnoprawny szlif od początku do końca, nie za wysoki, proponowałbym Ci niekoniecznie wysoki, to jest koziołek, ale w tej w cieńszej wersji trochę ponad trzy milimetry.
Mhm. Mhm.
Także wszystko masz już oznaczone, środek, wyznaczone linie.
Super.
Będziemy działali. Czy chcesz nowy pas? Bo ten już chyba cię parzy trochę.
Nie, na razie na tym. Pierwszy położę na tym, a potem do, do, do szlifowania może na kolejnym. Spróbujemy.
Mhm. Mhm.
Chyba że uważasz inaczej, nie wiem.
No, no wiesz, nie, nie chcę, żeby cię parzyło. Ja, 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 wiesz, ja ten pas jak wykorzystam, ja jeszcze na nim pięć szlifów zrobię, nie?
Nie.
Zanim go wyrzucę.
Nie, spoko, spróbuję na tym.
Także, ale, ale po co macie parzyć? Ty jeszcze nie masz tego druhu, żeby regularnie, wiesz, moczyć i tak dalej, to no, to dajemy ci świeży pas, wybierzemy, a te to ja se później to ci poprawię.
No dobra, to dajemy świeży. Dobra.
Dobra, to jaki, jak odczucie osta-, o, ostatni szlif dziś ostateczny?
Duży stres.
Ja później ten, y, po prostu postaram ci się je-, jak najmniej pomagać przy tym, pomagać przy tym tak be-, bezpośrednio, bo mentalnie ci pomogę i będę próbował mówić, gdzie jakieś błędy popełniasz.
Mhm. Mhm.
I sobie w jakiś sposób tam ocenimy, ale jeżeli chodzi o ocenę bezwzględną szlifu, to nie będziemy mówić tu publicznie, a ja Ci tylko po prostu postawię ocenę względną, uwzględniając to, że byłeś zupełnie nie jeszcze dzisiaj rano nie miałeś w ogóle doświadczenia, nie?
Mhm. Dobra.
A taką bezwzględną, powiem, żeby powiedzieć, co jest w szlifach źle, no to to już sobie zostawimy między nami, nie?
Pewnie. Ja się tam nie wstydzę.
No ale nie, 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 nie wszystko trzeba brać, no.
Ale nie, nie, nie wszystko trzeba powiedzieć i pokazać.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra.
No.
No to mam dużą odpowiedzialność.
Świeżutki pas.
Świeżutki blank.
Skoncentruj się, nie śpiesz się, świeżutki blank, świeżutki pas, tak. Powodzenia.
No to nie dziękujemy.
To mówisz, że poddajesz się dalej.
Znaczy no poddaję, muszę mieć... Nie poddaję się, tylko kurde no nie czuję.
Znaczy w zna- miałem znaczenie, że, że w znaczeniu, że uważasz, że po prostu już więcej dobrego nie zrobisz dzisiaj, nie?
A? Nie, no już zrobię dzisiaj wiele więcej złego niż dobrego, bo to szkoda materiału i szkoda nerwów na to, żeby to ciągnąć dalej.
Mhm. No tak, ta, ta strona wygląda naprawdę nieźle.
Hmm?
Ona ci szła lepiej. Co, co, co dziwne, jako jesteś praworęczny, a szła ci lewa strona lepiej.
Mhm.
E, prawą, no tutaj troszeczkę, to, to, to jest najgorszy babol, nie?
No.
Taki.
No, zgadza się.
Wyjście szlifu jest naprawdę niezłe, znowu. Czubek też nie, nie zgorsza, troszeczkę do poprawki, ale, ale nie ma tragedii.
Hmm.
No to, że troszeczkę to, to tutaj narozrabiałeś, no ale, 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 ale w sumie to no trzeba ci usprawiedliwić. Po pierwsze, pierwszy raz dzisiaj pracujesz przy maszynie, po drugie to już jest piąta godzina, więc jesteś trochę zmęczony. Nie ma co się oszukiwać, tak się wiesz, to jest jednak jakiś tam stres i coś nowego, więc koncentracja siada po jakimś czasie, no i no i to, że dałem ci trochę trudny nóż na, na koniec, nie?
No.
W sumie nie pomyślałem o tym, rzeczywiście na przyszłość przy takim skróconym pięciogodzinnych warsztatach nie będę dawał do szlifowania noży z opadającym czubkiem, bo to jest problem z utrzymaniem, z utrzymaniem, nie?
Jest, jest, jest taki jest, no.
To, to, to z czym ty miałeś problem, że nie, nie, nie czułeś przez to tej powierzchni, tak jak przy tych poprzednich, nie?
Nie, nie czułem, nie czułem. Przy poprzednich było fajnie, a tutaj jest coś, co spowodowało, że takie utrudnienie, takie koło ratunkowe w postaci betonowego koła ratunkowego.
Mm.
<laughs> Ale nie, fajne nowe doświadczenie, no całkiem inne. I, i lepiej czasem mniej zrobić złego niż, niż więcej, no, jak to mówią, jak to się ładnie mówi?
Mhm.
Lep, dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, a tutaj no, ja już więcej nic nie zrobię.
Dobrymi, dobrymi chęciami jest piekło, no.
Po prostu mogłem tylko jeszcze dalej to spierdzielić.
Mhm.
Szkoda, szkoda po prostu, szkoda prądu.
Mhm. No, rozumiem, rozumiem. Ale i tak, i tak yy, tragedii nie ma, bo widywałem gorsze i to u bardziej doświadczonych yy, nożowników, którzy pracowali, także, także myślę, że potencjał jest, jest tylko po prostu kwestia praktyki, nie?
Kwestia praktyki, no ja z siebie jestem zadowolony. Poza tym, że no po prostu spierdzieliłem jeden z lepszych noży, jakie są dostępne na rynku, czyli koziołka. <laughs>
<laughs> Koziołka kosiarza. Ale zaraz kosiarz jest na miejscu, zaraz troszeczkę ci go podrasujemy i, I ten, to jeszcze te ostatnie moje, że tak powiem, naprawa tego, to będzie taka ostatnia lekcja już wizualna.
Spoko.
Będę Ci tłumaczył, co robię, co, co naprawiam i w, i w jaki sposób, nie?
Dokładnie. Mhm.
Ale to my sobie w tym celu zmienimy pas na drobniejszy i to już zrobię sześćdziesiątką, świeżą sześćdziesiątką.
Mhm. Dobra.
No i teraz już pora na relaks. Jest kurde już po siedemnastej, nie? Także... A ty, że jeszcze od rana jechałeś pociągiem, to, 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 to masz, ma, masz prawo być zmęczony.
Jechałeś, jechałeś.
Ja też bym był. Ja, mnie zresztą w piętę weszło, nie wiem czemu ciągle mnie jedna pięta dzisiaj boli, ale to chyba coś z butem mam i... I dlatego widziałeś, często siadałem, bo, bo jak ja tutaj cały dzień raz też spędzam, to ja cały dzień stoję i mi się też, kurde, nie chce później stać, więc jak mam okazję posiedzieć, wiem, że to jest niby niezdrowe, że lepiej stać, ale jak ktoś stoi cały dzień, to, to ja sobie chcę posiedzieć czasami, tak.
Idzie i... No. Pewnie. Ile można? I, i idzie wiosna, trzeba nowe buty kupić.
Dokładnie, dokładnie. No to to takie warsztatowe będą. Dobra, no to yy, jakbyś mógł, to my trochę ponagrywasz przy tym, dobra?
Pewnie, jak najbardziej.
No, dobra. Yy, no w pierwszej kolejności spróbuję, najpierw muszę przejechać, pła, yy, przejechać płazy, żeby widzieć dobrze, co się dzieje i gdzie muszę poprawić.
Mhm. Mhm.
Na pewno tutaj będę musiał podnieść szlif, żeby to tutaj złapać, ale zobaczymy ile po przeszlifowaniu płazów, nie?
Mhm. Dobra.
No dobra, teraz sobie zaznaczę suwmiarką. Mniej więcej dokąd muszę, dokąd muszę poprawiać. Tyle, o. Hmm, z tej strony to samo. I teraz bardzo ważne, ponieważ mam już cieniutką krawędź tnącą, muszę tak dobierać szlif, żeby już tylko go podnosić, a nie szlifować, więc cały czas muszę widzieć minimalną taką szpareczkę. Aż dojdę do poziomu, który są okrągłe.
Dobra, tu jest minimalne złamanie. Jeszcze po twoim zostało, ale już nie będę tego robił, bo w ogóle wyjdzie krawędź nosa bardzo cieniutka, nie? Także reszta jest do poprawiania ręcznego. To jak zwykle te brzuszki troszkę, ale... Czekaj, jeszcze to spróbuję troszeczkę podjechać. Chyba gotowe. No to kończymy sobotnie przygody nożami.
Kończymy sobotnie przygody z nożami, z blankami.
Jak wrażenia?
Wrażenia bardzo fajne, dzięki Piotrze, bo to jest mega, mega przeżycie i naprawdę polecam każdemu, kto chciałby zobaczyć, na czym to polega.
Hmm. Nie ma za co, proszę.
Ja uważam, że to jest jedno z, najlep- z najlepiej spędzonych sobotnich, e, sobotnich dni w przeciągu ładnych paru ostatnich lat. Polecam każdemu.
No super, super.
E, Piotr mega fajnie uczy i każdego, kto, e, kto chciałby się pouczyć, no to, to zapraszam do Piotra.
Mhm. Dziękuję, dziękuję. Ja także, ja także siebie polecam.
Mam nadzieję, że jesteś zadowolony, co, co prawda, y,
Może pokaż... Po... Oczywiście, że jestem, zobacz. Wy, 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 wyjeżdżasz praktycznie z trzema nożami też, nie?
tym bardziej, że to moje pierwsze w życiu tak naprawdę.
Hmm. Ja tutaj oczywiście na koniec pewne korekty zrobiłem, także...
Pewne tak, oczywiście.
No, ale jednak ba bazowo, bazowo całkiem naprawdę świetnie sobie radziłeś, jak na osobę, e, która jeszcze, jak mówisz, nigdy nie miała do czynienia i od lat nie pracuje w żaden sposób z, z techniką. Także jest, no, mówisz, że tam w szkole miałeś trochę do czynienia ze skrawaniem, ale generalnie no.
Tak, ale to było dawno i nieprawda, ja już nie pamiętam tak naprawdę. E, ja jestem mega zadowolony, jeszcze raz polecam.
Także ja również. No, szlifierka cię nie zjadła.
A proszę?
Szlifierka cię nie zjadła.
Nie, szlifierka jest bardzo przyjaznym urządzeniem. Zresztą ja lubię metal, a metal lubi mnie.
Aha. Ja także, a ty?
Co prawda dzisiaj byłem, tak jak mówiłem wcześniej Piotrowi, zmęczony, no bo trochę mało spałem, ale jak polecam, no to każdemu co najmniej pięć godzin to jest pięć najlepiej zainwestowanych w swój własny czas i rozum.
Mhm. Mhm.
Polecam.
Ja również. Dziękuję, dziękuję.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No, hej, cześć.
Hej.
A ty też tutaj przyszedłeś się uczyć? Ja? Nie, nie. Ty już umiesz, nie?
On, on już umie wszystko.
Ty umiesz, no.